No nie bij mnie!
<laughs> Andrzej, nie bij mnie. Dobra, odejdź. O, no nie! Nie!
3, 4!
Jak będziesz...
Siema, z tej strony TheGeRbbi, ze mną jest Kościotrup.
Buciko Play Games. Siemano, ej, ja jestem taki nin.
Dobra. Chodź, to jest mapka jakaś. Escape.
O, oczywiście wam TheGeRbbi przeczytałem zasady.
Zasady. Nie niszczymy bloków. Nie cheatujemy, nie latamy, nie wychodzimy poza mapę. Szukaj skrzyni, nie używaj komend. Give game mode itp. Mapka stworzona... <clears throat> Sprawdzana wiele razy.
Sorry. No, tyle.
Moga. Co? Mogą się pojawić błędy, dobra.
Tak.
Tutaj jest poziomy trudności. Dziecinny, bardzo łatwy, łatwy, łatwo trudny, średni, trudny.
A to się na koniec chyba wybiera.
Bardzo trudny boss, jest złe. Master. Mapka była.
Dobra, lecimy na szczyt.
Dobra, idziemy.
Gdy wszystko... Patrz, wszystko przeskoczyłem. Patrz, widziałem?
Czemu? Już.
Chodź, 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 chodź.
Gdzie ty jesteś?
Wkurza mnie to, że ręki nie mam, ty. To ja muszę mieć to.
Ile ty masz tych potek? Właśnie nie wziąłem tam, wziąłeś wszystko stamtąd?
Tak, masz. Masz.
Czekaj, no to... Jestem na tym.
Masz. To ja wezmę. Chwila. No.
Dobra, 4.
Masz tam jeszcze w wodzie są. Masz jeszcze to.
Tak, będę pływał.
I to. Dobra, ty lecisz tam, bo tam chyba coś jest, bo tam widzę, że coś jest. A ja lecę do następnego pokoju.
No. Dobra.
Hej!
Tak, tyle się do następnego pokoju.
No <laughs> tam będziesz musiał mi chyba...
Już zlamiłem, dobra.
A potem się tu mnie tepniesz najwyżej, jest.
No, nie bij!
<laughs> Nie bij mnie, ja cię nie biję.
Mateusz.
Tak. No ej! <laughs> Ej, ja muszę to od nowa przejść! <laughs> Jaki manek.
A już lamię.
Ja na F1 przychodzę, bo jestem tu hardcore. <laughs> Ja tu spadłem, biedny ja.
<laughs> Wiesz, że to możesz za dwoma razami przejść. Ale okej. No co jest? Ja lamię już, ja już lamię.
No dobra, nie. O nie!
Ty idź tam.
<laughs> Okej.
A właśnie, poczekaj. Ja się rozglądam, czy tu nie ma gdzieś skrzyń.
Padłem.
A tam była skrzynia, jeny chyba. O, no bo mówiłem, że była.
No to ja już idę. Patrz, jestem. Ty, tu jest dziurka!
O kurde, a się chciałem, dobra, już nie mam laga.
Ja chcę.
Mam już skrzynię.
Ja chcę zobaczyć, co jest pusto.
No diamond był.
Masz tutaj jeszcze jedna potka za tą leży. <laughs> Moja.
Proszę. Tak tu można przejść. A ten to będzie na wko przychodził.
Bo ja lubię. Dobra.
Ale to jest... Nie, nie da się tak.
To ja lecę tam, ty leć tam.
Nie, bo ja tego nie przejdę.
Bo ty niczego nie przejdziesz, ja jestem tu mistrzem parkura.
Co?
All fuck, spadłem. Bo miałem ścinkę.
Drugi pokój już my jesteśmy lamimy.
Ty lamisz, ja umiem. Patrz.
To będzie chyba na trzeciej części, ja to na YouTube'a wrzucę.
No jest.
Ja...
Ja w tym momencie ja robię tylko 3 pokoje i to nam zajmie z pół godzinki. Lightowo.
<laughs> Spadłem.
Weź. Ja zaraz
No weź! Już nie spadam.
Dobra. Na F1 będę przychodził, czyli nie wiem, czy przychodził. Odejdź! No nie bij mnie!
Weź! <laughs> Ja cię nie biłem.
Na nagraniu będzie. No! Ale nie wiem. No jestem wejść, no!
<laughs> No. O, widać już się.
Aha, lol. Właśnie nie zauważyłem. Ja to sobie główkę założę.
Czemu? A, czemu się główka?
To już nagrywamy ponad 8 minut.
Co?
Ponad 8 minut już nagrywamy.
Jak to 8 minut?
<laughs> Bo ja miałem potkę na 8 minut, nie?
Aha.
Pa, jak ja to szczytuję, pa. No, czemu ty latasz? Ty latasz!
No ja nie latam!
Ja się skupiam teraz. Widziałeś?
Czekaj.
Ty latasz, bo nie na <laughs> Ty latasz! Bo nie na nagraniu wszystko.
Ja nie latam. Wiesz co?
Zobaczysz.
Poczekaj.
Fucking shit. <laughs> Top się będą.
Owa!
Ej.
Skoczyłem tu.
Ej, nie! Zobaczysz, co ty na filmiku robiłeś, nie?
<laughs> Co?
Ty latasz normalnie. Te parówki. Fuck, zmarnowałem potkę. Ale dobra.
Dobra, już doszłem do dźwigni.
Czy ja parówkę zjem? Znaczy...
Otworzyło się? O.
Tak. No, ja nie mogę tam doskoczyć, lol. Już.
Nie, żeby dojść do tej dźwigni, musiałem zcheatować.
No właśnie wiem, widziałem, jak latałeś.
A to tylko raz włączyłem game moda.
A czemu?
Co? Bo lamiłem, już mi się nie chciał skakać.
Nie wierzę, to się nie da doskoczyć. Czemu ty w ziemi jesteś w ogóle jakiś cheater jesteś?
Ty jesteś cheater.
Sorry.
No nie bij. Maciek, nie bij mnie.
Jaki Maciek?
<laughs> Maciek.
A, to ja. Ja jestem Maciek, a to jest Mateusz. No ja!
O, odejdź! Ja się skupię i tam... No nie! Padło!
<laughs> Ile nagrywamy?
No nie wiem, bo nie sprawdzam. Nie wiem, kiedy zaczęliśmy. Chyba o 18 gdzieś zaczęliśmy.
O. No!
O!
Sam spadłem.
Odejdź!
Już po drabince nie mogę wchodzić.
Ciocio, teraz muszę...
Nie umiem. Czemu mnie stoisz? <laughs>
Nie. Właśnie.
Kurwa.
<laughs> To pierwszego nie... Ja
No, jak ty mnie bijesz? Czemu ty jesteś mnie w ziemi? Jakie ty masz cheaty używasz? No ja! Ja! <laughs> To jest przez ciebie.
Odejdź, nie teraz odejdź. Patrz, odejdź, odejdź, odejdź teraz. No nie!
Weź, weź, dobra, już no masz, masz.
Nie.
No nie bij mnie!
Nie. <laughs> Andrzej, nie bij mnie. Dobra, odejdź. O, no nie! Nie!
<laughs> Ej, jak ty tu jesteś? A nie.
Ja to jest coś, taki myk robię.
Gdzie się creative'a używa?
Muszę wylecieć, no bo ty mnie tam bijesz.
No
Dobra, pa. Mistrz par.
Dobra, już koniec żartów. Dobra, przechodzimy to normalnie, jak ludzie.
Kurde.
No ja!
Normalnie. Z tobą się nie da normalnie. No, ale no ja byłem pierwszy, jak ty mnie wyprzedziłeś.
No. <laughs> Gdzie ty jesteś?
Nie, nie.
To będzie trwało z 3 godziny. Dobra, dobra, nie bij, przechodź normalnie, skacz. No ja... <laughs> Nie bij mnie, weź, weź, bo zaraz zginę. Zginę zaraz.
Ile masz serc? Ile masz serc?
Weź, mam pół serduszka. No.
Ile diamentów miał? Kuba. Od nowa przechodzi teraz. <clears throat> Coś czuję, że przejdę teraz.
Jest! Pewnie przeszłem.
No kurde, teraz nie mogę przejść.
Przeszłem! Tutaj w wodzie twoje itemy leżą. Masz sobie bo zniknął. Ej, gdzie? <laughs> Jaki bot? Ej, tutaj w wodzie te diamenty wszystkie leżą, nie?
No.
Tu. Co to za przycisk? Tu się da... Co? Da się tu doskoczyć, nie cheatuj. Co się da? Łada. He? I co? Guzik wciskał. Potka mi wypadła.
Weź!
No, musi przejść. Ty tam potki wypadają. Aha, wekaj. Masz, wyciągaj. O, diament! Potka! <laughs> Co ty robisz? Bierz te potki wszystkie, potem mi dasz kilka. <laughs> Ja chcę na lajcie wyciągnął. Daj mi potkę. Musisz tu do mnie przyjść i dać mi potkę. Tam jest skrzynia. Daniel, patrz.
Co?
Mam dwa diaksy. No nie, cheaterze.
Ja mam 5. No!
Nie może się tepać do mnie. Bo to jest bez sensu. Ej, no wszystkie potki wziąłeś, daj mi potkę.
A to jest przy siebie. Zaraz ci dam.
No tutaj, ja już jestem tutaj. Masz mi tu dać jedną potkę.
Masz.
No.
<laughs> Tań, suko. Masz.
Zabiłem cię. Będziemy liczyć, ile cię zabiłem razy.
No. Nie ma, nie, nie.
Przychodzisz to od nowa, bo ty nie przeszłeś tego uczciwie.
Tak, tu przy siebie. No nie bij mnie!
Nie! Dobra, koniec, koniec. Żartów, patrzcie na mnie. No, pedale głupie, bo cię zajadę jak pedale.
To za to, że ty mnie zbiłeś. No kurde, już nawet do pierwszego bloku przy siebie nie mogę. Za pierwszym razem jak to sam przechodziłem, bez siebie przeszłem to.
<laughs> Beze mnie, ty zawsze ze mną. Patrz, ja jestem to hardcore, patrz.
No.
No, jak ja spadłem? Aha, byłem na tabliczce. Chyba się teraz na tabliczce stać, ty. Chyba. <laughs> Tam biedny nie możesz spać. Ja dochodzę do zielonego bloku i kończę nagrywać. Pierwszy ten.
Czemu?
No bo mi się nie będzie potem chciał tego wrzucać to jutro. Poczekaj sobie na drabince bezpieczny.
Ja Szajse! Shit, gównianą mapę wybrałem.
Wiem.
Ja do pierwszego bloku nie mogę. Ej, ty się tam znalazłeś?
<laughs> Ja tu byłem, a tu normalnie doskoczyłem. Tylko że spadłem.
Tak, tak, tak. Przed chwilą byłeś u mnie, w wodzie u mnie.
Jest na nagraniu. No bo ja spadłem z tamtego bloku, jest na nagraniu nawet.
No to jak ty się tam znalazłeś, jak byłeś w wodzie?
Game Day tam doleciałem, nie? Dziwne.
Nie ma! Nie ma! Nie dolatujesz już od początku. Ej, gdzie mam mięsko?
No idę.
A tu. Nie bij mnie, nie bij mnie.
Gówniaku idę. O, topi się. Widzę. Fuck, spadłem.
No nie bij mnie, ja jem.
<laughs> Ała. Trzeba się pije. Masz butelki. Mnelu. Pa, jaki parkurowiec, pa. Pyk. Nie! Nie!
Dobrze ci tak.
Jesteś?
No nie! Weź! Zaraz włączę PvP.
Ten na pierwszym. Ja jebie. I okej, w takim razie chcecie, tak? Tu jest IP tego serwera i jeszcze dam tego.
Dobra, nie, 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 dobra, weź zatrzymaj.
No ja już nagrywam dalej. Może tam...
No ale to weź tam to wytnij.
No spróbuję. A przecież to jest Hamachi serwer, nubku.
Co?
No. Oni muszą znać hasło jeszcze, jakby chcieli wbić i ten. Hasło Hamachi.
Ty. A wiesz, że ty mnie Ja tam się... No nie!
<laughs> Ty cholero mała.
<laughs> A mi zlagowało.
To mnie też. Gdzie ja? Gdzie ty? O fuck, ja mam potkę, ja mam...
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, spadłem. Dobra, idę się bić dalej. Ja mam full HP, bo ja sobie potkę użyłem. <laughs> No, ty cheaterze. Nie, cheater.
<laughs> Weź, jakby tam dojdziemy, dupku.
Ty cholero mała.
<laughs>
Czekaj, ja tam dolatuję teraz. Już ogarniamy.
Masz.
No, dawaj.
To. To. No nie bij mnie!
<laughs> Dobra, koniec. Ja tylko wezmę potki i tam wszystko, co się... Tak, ja mam dalej lecieć, lol. Ej no, co ty zrobiłeś?
A czemu ja... O, mam <laughs> game moda.
Tam są itemy, ty pozbieraj je, nie?
Gdzie są?
No a tam gdzie ja cię zabiłem? Dobra, tutaj będę powiedzmy. I włączę sobie survival i gramy już i ja sobie przechodzę i kończę, bo mi się... Już nagrywamy 20 minut.
Tak, z 5 minut nagrywamy.
5 minut. 5 minut to my... nie wiem. Fuck! Jestem, Daniel, jestem! Znaczy nie jestem jeszcze tam, ale przeskoczyłem. Jak ja teraz tam spadnę, to włączam sobie game moda i tu przylatuję. Nie tepaj się nawet teraz do mnie, okej? Proszę cię. Teraz ty. No odejdź, no cię! No odejdź, nie! Bo tutaj patrzę. Bo ja na... Nie, bo ja cię zabiję. Tylko mnie rzucić, tak cię zabiję, tak banana. Banana.
Czekaj, tak będzie mi lepiej chyba. Fuck, ja nie wiem, jak tu wskoczyć, powiem.
Kury, ty, ja już nie mogę na pierwszy blok wskoczyć.
O, lagi, lagi.
Jeny, co jest? Ja po drabince nie umiem wchodzić.
<laughs> No, coś. O nie, co zrobiłem? Chwila, muszę to wyłączyć.
Ty sobie na game modzie tam podleciał.
Ja! Chyba się łeb.
No.
Jest kolejna drabinka tutaj.
Co?
Jest tu kolejna drabinka, żebym skoczył na nią.
Nie, ja na pierwszy blok nie mogę wskoczyć, więc weź mnie nie wkurzaj.
I tam się nie da doskoczyć. Jak ja tam nie doskoczę, to... No wiesz co.
Aż mnie zlagował, poczekaj. Dobra, już. Co jest?
No nie no.
Jesteś w wodzie, jesteś w wodzie, nie włączaj game moda.
No ja tu normalnie, ja tu muszę być. Bo tu uczciwie wbiłem.
Tak.
Wtedy. No jak teraz spadnę, no to od nowa. Dobra, 3, 4 i... A ten,
Jeny.
Co ty robisz?
Ja już lamię przez ciebie.
Przeszłem! Przeszłem! O nie! Patrzę, co tu będzie.
Ja wiem, co tam będzie.
Włóż tu swoje rzeczy i nie zapomnij o checkpoincie. <laughs> Ja tam idę, nie? Ja tu wkładam item, ja tam idę. To ja tylko włączę.
Poczekajcie, ja muszę zrobić cięcie na chwilę.
A ja już tu będę kończył. No chodź, bo ja kończę na...
Już jestem, bo brat mi się darł.
Daniel, co?
No ja! Nie.
<laughs> Jaki...
Ja tu byłem, ja tu byłem, nie, ja tu byłem.
A no to jest w takim razie tak. Daniel, pa cię wspieram, będę cię wspierał. <laughs> Co ty robisz?
Czekajcie. Dobra, już. Wow!
Brawo, brawo, brawo.
Ale mnie zlagowało teraz. Miałem taką ścinę, zaczął mnie na nagraniu. Ja tu byłem.
O nie, wózek pojechał.
Ale mam ścinę! Mi spacja nie działa.
Wózek. <laughs>
No, dobra.
Ile to jest? No przechodź, mistrzu modyfikacji. Gdzie ty?
Już.
Cheaterów trzeba bić.
Ej, no weź włącz sobie game moda.
Dobra, koniec. Chodź, kończymy. Ja to...
Spadłem przez siebie.
Jaki cheater. <clears throat> Ale chodź. Chodź tu do mnie, zrobimy checkpointa. Idziemy się na...
Co jest? Czemu nie mogę? TP.
O jest.
Patrzę, tak wbiłem. Dlatego patrz. Tutaj musiałem rozwalić. Kratkę i wbiłem. Dobra, chodź spać. Ja zrobię noc.
Dobra. O, kto zrobił noc?
No ja. <laughs> No dziwne. Dobra. <clears throat> To już będzie koniec, także widzimy się w kolejnym odcinku. Czekaj na F5 sekund.
Poczekaj, czekaj, jeszcze się nie żegnaj. Masz, masz.
Masz, ja główki nie mam. Gdzie moja główka?
Co? Tu masz. Masz szapeczkę.
O, daj. Winter, winter. Dobra. Nie.
Czekaj, to jeszcze chodź, ja włożę tam diamenty. I ty też włóż, okej?
No ja już włożyłem wszystko.
Okej, to już diamenty włożyłem.
Czekaj, chwila, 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 chwila. Wszystko? Co masz ciekawego?
Czekaj, czekaj. Jeszcze nasze czaszki. A ty chciałeś sobie przyjechać. Gdzie ty jesteś? Nie, nie!
<laughs>
Dobra, na razie. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć.
Do następnej części.
No, cześć, narka, elo.
Wow.